Halo, halo. <laughs> Halo, halo. Mam w rączce banany w reklamówce. Idziemy po lesie. Jest po prostu świetnie. Może trochę dzisiaj zapodałam sobie tego sticka, żeby było lepiej widać, a mniej widać moje zmarszczki. Nie było słońca, więc nie miałam okularów. Co chciałam powiedzieć? Drugi dzień świąt, czyli siedemnastego kwietnia. Jest po prostu świetnie. Jesteśmy w lesie. Słyszycie ptaszki? Jak idę po tym lesie, to oczywiście myślę o Madzi, nie? Magdalenkowe frykasy, słuchajcie. Myślę, że wszyscy, co mnie znają, to znają też magdalenkowe frykasy. I Madzie, która właściwie co drugi vlog nadaje z, um, z lasu, ze spaceru. I ja jak tak sobie chodzę, to też tak sobie myślę, że jest tak cudnie, pięknie, że proszę bardzo, jest cudnie. I to jest też e, właśnie jakby tak blisko nas, że tutaj jest, nie wiem, z piętnaście minut, dziesięć, dziesięć minut od domu. Mamy takie parki e, piękne i spacery. Ludzie chodzą z psami, my niestety psa nie mamy, ale mamy trójkę dzieci, co to w ogóle jak dziki są. <laughs> Będę się mijać z kimś, więc chyba nie będę gadać. To kawałeczek jest ławeczka i jest, aha, utknęli. Słuchajcie, utknęli w błocie. Tata ciągle im każe najłatwiejszą drogą jeździć, jak oni chcą nie najłatwiejszą, tylko tam, gdzie największe błoto jest. Zacznę od tego, że nie lubię, jak mnie ktoś podsłuchuje, nie? W sensie nie lubię, no czuję się skrępowana, słuchajcie. Czy, czy zmarszczyłam się, bo jakiś komunikat mi wyskoczył, ale nie wiem, dobra, mam nadzieję, że się nagrywa i że słychać, bo wczoraj głosu nie było. Właśnie taki był wiatr nad morzem, że e, ja nawet nie byłam w stanie tego skontrolować, czy mnie słychać, czy nie słychać. A się później okazało przy obrabianiu zdjęcia, że nie słychać mnie było, nie? Także trochę na domysł musieliście oglądać filmik, ale nie szkodzi, nie? Bo to nie o to chodzi. Było pięknie, żeśmy się nabawili, słuchajcie. Chłopaki z tatą poszli zupełnie prawie na, e, nad wodę, żeby budować tam jakieś, jakieś, wiecie co, zamki z piasku, czyli może nie zamki z piasku, tylko jakieś rowki i jak był przypływ, to się cieszyli, że w tymi rowkami woda leci. A ja medytowałam, słuchajcie. I znowu już ktoś idzie z pieskami pięknymi.
Ach. Jakoś tak głupio mi jest gadać do telefonu, jak ktoś, um, jak ktoś się za nami mija. I nie lubię, jak mój mąż nawet mnie słucha, bo jakoś tak, tak jak widzę, jak dziewczyny nagrywają, słuchajcie, z, i nawet mąż je nagrywa na przykład, czy tam chłopak, to albo w samochodzie? No, to też tak jakoś dziwnie, bo, bo tak, no nie wiem, jakoś tak, no dobra, wszystko pewnie przyjdzie z czasem, że jestem jeszcze ta początkująca. Więc tak, wczoraj sobie medytowałam nad morzem i muszę wam powiedzieć, że było po prostu pięknie, cudownie. Muszę zwolnić, bo po prostu idę mojemu mężowi na plecy, mu wchodzę, a i w ogóle właśnie się stresuję. Dobra. Więc tak, medytacja odbyła się nad plaży i muszę wam powiedzieć, że szum morza cudownie wpłynął na jakość mojej medytacji. Cudownie. Jakiś czas temu zaczęłam czytać o czakrach, bo jakiś pan do mnie napisał, gdzieś ktoś mi wcześniej w komentarzu coś wspomniał, ja kiedyś gdzieś coś czytałam o tych czakrach też, ale jakoś tak sobie pomyślałam, dobra, ja nie jestem w takim etapie duchowym, żeby jakieś takie rzeczy robić. Ale jak się czyta, czyta, czyta i się lubi takie tematy, no to chciał, nie chciał się człowiek jakoś tak na nadzieję na taki temat. No i jakiś pan do mnie napisał, że powinnam poczytać sobie o czakrach. No ja sobie myślę, no dobra, eee, poczytam. No i poczytałam sobie trochę o tych czakrach i wiecie co, że ja mam dużo takich mm, skojarzeń w sensie, jeśli ktoś się nie interesuje e, tematem właśnie duchowym i tymi wszystkimi energiami, które nas otaczają, którą, którymi my jesteśmy, my sami jesteśmy, to może sobie wszystko tłumaczyć tak, że a tu mnie coś zabolało, tam coś, a tutaj wpadłam na pomysł. Ale jak się przyłoży ucho i oko do tych tematów właśnie bio i tych y, takich właśnie energetycznych, to się okazuje, że wszelkiego rodzaju bóle e, jakieś mogą mieć, e, może to mieć pod, podstawę? <laughs> e, przepraszam za mój nos, ale tak to jest ze mną. A, dobra, nieważne. E, w sensie takim, że to może mieć takie podłoże właśnie bioenergetyczne, że, e, że otwierają się w nas na przykład jakieś czakry e, i stajemy się innymi, e, innymi innymi ludźmi, że charakter nam się na przykład zmienia, a to jest tak, że właśnie jakaś czakra się w nas otworzyła. I ja myślę, bo ja się ostatnio zmieniłam i ja właśnie nigdy nie myślałam, bo czasem zupełnie nieświadomie możemy te czakry otwierać, słuchajcie. I to jest fajne. Myślę, że to jest fajne i myślę, że każdy człowiek powinien się edukować w tym kierunku, jak działamy, jak działa nasz organizm, że to nie jest tylko jedzenie, picie, kupa i w ogóle i jedzenie wpływa na nas, jak ja to mówię, że albo tyjemy, albo nie tyjemy, bo to jest tak niesamowicie szeroki temat. Że to jest tak niesamowicie szeroki temat. Już o jedzeniu to już też mówiłam, ale właśnie te duchowe takie tematy to jest też tak niesamowicie um, wpływa na, na nasze zdrowie też, bo to jest, ja tam jestem zielona, że tak powiem, w tym wszystkim, bo ja odrobinę tego, ale ja na przykład zauważyłam, że od stycznia jak ćwiczę sobie tą jogę i do tego medytuję, to, to jestem troszeczkę inna, jeszcze bardziej inna niż byłam jakiś czas temu. E, zupełnie inna byłam, jak byłam panną, e, czy jak byłam dzieckiem i zupełnie inna byłam, jak urodziłam dzieci. E, to wtedy w ogóle chyba kobieta nadaje trochę na innych falach i e, jeśli się nie oddaje, jeśli się nie zatrzyma i się nie odnajdzie, to, to ciężko, myślę, żyć. I cieszę się, że ja dopiero to odkrywam teoretycznie, a praktycznie właśnie to ja zauważyłam, że takie dzieci, rzeczy się same we mnie e, jakby za, zadziewają. I fajnie, że, e, że ja nie wiem, ja nie, nie wiem, czy mogę powiedzieć, że umiem słuchać swojego organizmu i swojego ciała, ale, ale troszkę myślę, że tak. Ja nie wiem, <laughs> jak to jest, jak inni to czują, ale ja jestem zupełnie inna na przykład niż, niż mój mąż. Bo mój mąż jest taki właśnie, że e, nie zagłębia się w takie tematy i, i dla niego to wszystko jest takie proste. Dla mnie to zawsze ma jakieś jeszcze drugie dno albo trzecie i jest jakaś głębia we wszystkim, w każdym zachowaniu. Jak dzieci moje się zachowują, to ja nigdy nie próbuję ich przekrzyczeć, Tylko się zatrzymuję i sobie myślę, dlaczego ty tak mówisz, albo dlaczego ty tak się zachowujesz. Coś miało wpływ na to, co ty teraz tak mówisz. I absolutnie nie próbuję narzucać swojego zdania i koniec, i kropka, wiecie o co chodzi, bo często ludzie tak mówią, albo w ogóle jeszcze klapsa na dupę i ty masz być grzeczny. Bo to w ogóle, w ogóle bez sensu jest, to trzeba wszystko zrozumieć, przeanalizować i jeśli się przeanalizuje, e, na przykład wczoraj wróciliśmy z plaży, moje dzieci były bardzo zmęczone i były marudne, e, i normalnie to by człowiek ryknął i powiedział, masz być cicho i już. A im wystarczyło po prostu posiedzieć, poprzytulać się, porozmawiać, dać do zrozumienia, że je rozumiem, że są zmęczone. I one zupełnie inaczej zareagowały. Poprzytulały się, wyciszyły się i poszły grzecznie wcześniej spać. Także to jest bardzo proste i ja nie jestem zdenerwowana i nie mam wyrzutów sumienia, że na nich krzyczę i oni są szczęśliwi, że mama jest fajna. Tak to jest. Także medytacja bardzo pomaga i medytacja właśnie na świeżym powietrzu jest niesamowicie dużo, że tak powiem, głębsza. Um, łatwiej ją zrobić, łatwiej się jej skupić. Um, tak, niesamowite. Bardzo polecam medytowanie na, y, na świeżym powietrzu. Ach, i co? Idę i mi się ciepło robi teraz. Yy, tak, także na świeżym powietrzu, to wszyscy wiedzą, nie? Odpoczęliśmy bardzo, taki relaks był mi potrzebny. Ja kocham morze i bardzo się odprężam nad morzem, także wczorajszy Dzień Świąt był superowy. Myślę, że i mąż mój się zrelaksował, i dzieci, i one od rana już dzisiaj w ogóle gotowe, żeby jechać. I okazało się, że jeszcze jedna nie dętka, opona dętka, dętka pękła. Musieliśmy iść do sklepu kupić szybciorem i pędem. Idziemy dalej. O, zobaczcie, jak jest pięknie. Tak powinnam trzymać, to byście więcej widzieli, nie? Super. No i właśnie, co jeszcze w święta? No właśnie, dzięki temu, że byliśmy na dworzu i teraz w lesie, to absolutnie żeśmy się nie poobjadali. Brzuszki nasze są tu. Wczoraj mówiłam, że mi jest lepiej po tym, a jeszcze dzisiaj czuję, czuję jeszcze obolały brzuszek, słuchajcie, no niesamowite. Ale w święta my teraz to naprawdę właściwie, tak jak mówię, dzień jak co dzień, nic więcej jedzenia. Może właśnie jakościowo y, troszeczkę inaczej, Aczkolwiek, tak jak mówię, bardzo unikam rzeczy, które mi szkodzą. Dlatego nie ma <laughs> tego mojego sernika czy jakichś drożdżówek i babek, bo ja tego po prostu nie trawię. E, więc jest coś z przyprawami, żeby na brzuszku było lżej, sałatki i takie właśnie, których nie narobiłam wcześniej, żeby nie jeść starego, tylko świeżutkie. Jak wracam do domu, to szybciutko robię i przez to czujemy się lekko. I fajnie jest. Cieszę się bardzo, słuchajcie, bo jak ja byłam młodą dziewczyną, to każde święta byłam obżarta. To już też kiedyś mówiłam, że jak jechałam do domu, to żarłam, mama gotowała, a ja żarłam. I byłam ciężka. I wtedy nie bolał mnie brzuch, ale byłam ciężka i banana. Banana? Dobra, to ja tu zatrzymam. O. Wydłużam styk, jak się złamie. Ten styk to ja mam taki chiński, że normalnie uwaga, żeby się nie złamał. Więc tak, o. Wydłużam styk i nadaję. Była przerwa na banana. <laughs> Była przerwa na banana i słuchajcie. No właśnie, u nas to jest tak, że te święta, e, nie wiem na czym skończyłam, nie? Ale zaczynam nowy temat pewnie. E, obrabiając film zauważyłam, że te nasze święta to w ogóle nie są świąteczne. I żeby nie było, że my nie jesteśmy wierzący, bo niby jesteśmy, ale raczej nie praktykujemy. Raczej nie praktykujący, bo do kościoła to my nie za bardzo. Zwłaszcza tutaj. To może w nowym kraju zaczniemy chodzić? No nie wiem, dobra, trzeba by umieć dobrze język, nie? Żeby się nauczyć. Żeby się nauczyć. Um, jakieś ptaszki budują sobie gniazdko tam. Cicho, cicho, bo się mały kłóci z tatą. Coś. No i dobra. Słuchajcie, jak byli mali, mieli rowery bez pedałów i nie było hamulca. Tylko takie były, wiecie, i tak się nauczyli hamować nogami, że teraz mają hamulce i ich nie używają, nie? No, muszą się nauczyć, dobra. I co? No i właśnie te święta u nas takie mało świąteczne. E, także nie wiem, <laughs> ja nie mam wyrzutów sumienia. Absolutnie. Ja się cieszę, że jest tak, jak jest. Co prawda brakuje mi przyjaciół, bardzo miło byłoby się spotkać.
A z rodziną. W ogóle nie ma o czym mówić. Z rodziną to zawsze. E, I no właśnie, no, no dobra, wczoraj wróciliśmy do domu, załączyliśmy Skype'a, więc były klimaty rodzinne, spotkanie z rodziną. Takie, wiecie co, wirtualne, ale było. Także e, dzisiaj może też z inną częścią rodziny może? Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Tak czy inaczej, e, dzisiaj mamy las. Ja się marszczę, nie? Ale dobra. Co tam? O, wow. Rozdroże mamy. Moje chłopaki. Jej. Jest po prostu pięknie. Wiosna jest. Na, na, na. Maciej nie ma siły jechać.
Yeah, I do. I'm just, I'm just, I'm just saving energy.
Aha, oszczędza energię. No tak. To też dobry pomysł. Dobre wytłumaczenie. Fajnie, fajnie, że mają tyle energii i że zawsze mają ochotę wyjść na dwór. To jest niesamowite. Fajne. I co? To wszystko pewnie na dzisiaj, bo ja nie wiem, ja już nagrywam. Może coś z domu nagram? Jeszcze? Wiecie co? No z dzieciakami to jestem taka, że się tak co chwilę wyłączam, że jak mam jakiegoś plana, to zaraz mi ten plan szybko ucieknie, nie? Bo ciągle o nich myślę. W sensie i oni mnie zagadują i w ogóle, także... No, to tyle. A, jak będziemy wracać do domu, to może nagram, nie wiem, czy mi się to uda, bo jak jechaliśmy w tą stronę, to nagrałam kawałek e, takich y, poboczy, że tak powiem. E, tak jak mówiłam, będę nagrywać takie miejsca, bo uważam, że tu w Anglii jest cudownie. E, i tu w Anglii, tu u nas, bo my nie mieszkamy w dużym mieście, tylko wręcz no, w takim malutkim miasteczku, <laughs> można by to tak powiedzieć. I blisko są parki, my lubimy do takich parków jeździć, także jak mi się uda coś fajnego nagrać i te domki na wsiach są takie piękne, tu w Anglii będzie mi tego brakowało. No i dobra. Także myślę, że To chyba tyle, co chciałam powiedzieć. Słońce mnie
Well, April charge.
um, razi w oczy, bo nie myślałam, że tak dużo będzie słońca. Nie wzięłam okularów, ale dobra. E, no i to wszystko. To wszystko na dzisiaj. O, piesek do mnie przyszedł, zrobił kupę i w ogóle przyszedł nos wytrzeć o mnie. Dobrze, że nie dupsko. <laughs> Dobra. Dużo zdrówka, dużo słoneczka, dużo wszystkiego co najlepsze i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie!